Bo nie chciałabym też, żebyś pomyliła sobie to nic nierobienie z taką bezwzględną ciszą, która istnieje, bądź nawet jestem w stanie powiedzieć odwrotnie, nie istnieje. Bo nie jesteśmy w stanie wyłączyć umysłu, nie jesteśmy w stanie wyłączyć naszego czucia, a na to wszystko reaguje nasze ciało. Więc nic nierobienie nie jest stanem neutralnym, czy też takim, że nic absolutnie nie odbierasz, ale jest to stan pogodzenia się, akceptacji tego wszystkiego, co się zadziewa i jak najmniejszego reagowania na to, nie angażowania się w to.